Max's Farm prezentuje.
Witam, moi drodzy, wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Max's Farm. Zaraz zobaczymy, jak tam koguciki z rana. Króliczki widzę, że dobrze. Tutaj Ruda. Co, Ruda? Ale się grzejesz tu ładnie, proszę cię. No, dobrze, dobrze. No dobrze. Bardziej <clears throat> interesują mnie właśnie tutaj koguciki silki. No już was wypuszczam, kochenki, już was wypuszczam. O, tutaj kaczuszka, kurka. A koguciki co? A koguciki nic. Się zgadzają ładnie, także cieszę się bardzo, moi drodzy. Bo jest to super wiadomość. No bo biały będzie mógł być. Tylko od czego ten biały taki brudny jest? Taki jakby, wiecie, od tego, jakby się pobrudził od tego brązowym. To chyba żadna krew nie jest. Nie. Krew to nie jest, ale co to jest? Jakieś brudne. Nie wiem, co to może być. Ten ładnie pieje. No, więc moi drodzy, sami widzicie, jak to wygląda. Kurki sobie tutaj ten. Ale moi drodzy, nie wiem właśnie, czy wypuszczać kury, czy nie wypuszczać. W sensie i tak jest zimno w tym kurniku i tak. A jak otworzę, one i tak w sumie za bardzo nie wyjdą, ale zawsze chociaż trochę się ruszą. Tym bardziej, że to trzymanie w kurniku jeszcze nie jest potwierdzone, więc można puszczać. Także moi drodzy, tak to wygląda. Tak, no. Ale nie wiem, czy te dupki puszczać. Nie no, puszczę, no przecież co mam zrobić, nie? Puszczać, puszczę. Dobra. O, także puścimy je ładnie. Niech sobie łażą, żeby te koguty nie zaczęły tutaj z tym nowym się tutaj lać. Bo to by było dopiero. No ale jak widzicie, ładnie kogucik się przyjął. Nie ma żadnych większych problemów. Nie ma w ogóle problemów, jest ładny. Sobie ładnie chodzi, się nie bije, także to jest ważne naprawdę. To jest bardzo ważne. No bo jednak wiecie. Dobra. Ja idę wypuścić te gęsiny brzydkie.
Bo one to są masakra. No, więc moi drodzy, co? Chociaż czy je wypuszczać? Nie, no wypuszczę chyba. Wypuszczę. Oj, w lato tu wam będzie tak ciepło, teraz się tak zahartujecie. No. No tak, wy. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie. Chodźcie, idziemy. Chodźcie. Dalej. No. Dalej, dalej. Ojej, jak ten śnieg rozpylają. Ojej, dobra. Także gąski, <clears throat> wy sobie latajcie. A my widzimy się zaraz. Patrzcie, jaki ptaszek tam jest. Taki czarny. O, poszedł już. No. No co, gąski, co? I drodzy, trzeba nakarmić króliczki. Jeżeli chodzi o kurki, to tutaj sobie chodzą, ale no wiecie, nie wychodzą. Gąski sobie tam łażą, a pogoda jest generalnie piękna. Także króliczek masz. Tutaj jedzonko. Rudy też. O, rudy trochę mniej dostał, ale jest mniejszy, <laughs> więc może tak. A i takim dosypię. Ale moi drodzy, co chciałem? Chciałem im tutaj dołożyć jeszcze siana, żeby już miały na później. No, także macie króliczki moje. Już końcówka, już nie ma więcej tutaj w tym worku. Kostka mi została. No ładnie, ładnie. Dobra. Także to tak. I dam im jeszcze coś do schrupania. Jakieś warzywko, owoc, coś się znajdzie. No dobrze, trzeba tutaj dać im wody. Tylko właśnie pękła mi miska. Zresztą te miski co chwilę pękają. W takie mrozy. Ale dobra, moi drodzy. Żeby to się nie wylało. Wiem, że obok jedzenia się nie stawia, ale tutaj się nie wyleje. Jest pewność przynajmniej. Także no, ten już ma wodę. Ruda jeszcze i te kurki ozdobne, zaraz zobaczycie. I w ogóle jak ja się mega cieszę, że te koguty się tak dogadują ze sobą, bo to jest też w ogóle hit, że wiecie, dwa koguty, które są tutaj od pół roku, czy od ilu tu są, nie wiem, dogadują się z obcym kogutem. No to jest też w ogóle zarąbiste. No, ale czekajcie, tutaj mam trzy miseczki. Jedną dla seramek, jedną dla kaczki i kurki tam, która jest u niej gościnnie, i jedną dla sileczek, także każdy będzie miał wodę.
Co prawda wiecie, seramką nie otwierałem wyjścia na wybieg. Silki mają wyjście na wybieg, więc zawsze sobie śnieg poskubią. No ale wiecie, kaczka już musi mieć. I tutaj kurka, proszę bardzo. Proszę bardzo, kaczuszka. No i tutaj silki, proszę. No, macie. Także zawsze sobie trochę wypiją. No a my jeszcze co? Kto jeszcze wodę potrzebuje? No nioski oczywiście, nie? Oczywiście, że nioski. Także, moi drodzy, ja zebrałem teraz ile? 6 jajek, bo muszę zbierać teraz, wiecie, co chwilę te jajka, żeby mi nie rozbalały. No i dobrze, że chociaż tyle jajek było. No ale dobra. Macie nioski tutaj wodę. Oj, oj, oj. Macie, macie. Te mają też dostęp do śniegu, więc w sumie mogą śnieg sobie też tam jeść, pić, czy jak to mówić. Ale dobra, także moi drodzy, widzimy się później. Mamy paczuszkę, Lakuś zejdź, zejdź Laki, <laughs> zejdź. Mamy paczuszkę i to dość ciekawą, wyczekiwaną, bym powiedział, bo są tutaj sztuczne jajka i właśnie tym sposobem myślę, że uda nam się zwyciężyć te dziobanie jajek przez kur. No zresztą nie tylko tutaj mamy jajka, ale też różne rzeczy. Zobaczycie zresztą sami, co tu jest. Sam do końca nie wiem. Nie pamiętam już, co tu zamawiałem w sumie. O, no i patrzcie. Mamy tak. Mamy, moi drodzy, karmidło. Takie coś, co u Seram miałem. No i mam zresztą. Tylko dlatego nowe kupiłem, bo tamto mi się tak zepsuło trochę. Więc po tych mrozach będzie łatwo i można to ogarnąć. Dobra. I mamy jeszcze, moi drodzy, takie karmidło dla pisklaków, coś takiego. Kupiłem, bo to wiecie, grosze tam było, więc... No więc tak, mamy te dwa karmidła. Mamy również takie miseczki. Nawet nie wiem, o co w tych miseczkach chodzi. Są to takie naprawdę małe miseczki, jak widzicie, tak nawet nie cały palec szerokości. I jak te miseczki, o co w nich chodzi? Zamówiłem, bo były po złotówkę, a musiałem sobie dopełnić do zamówienia, wiecie o co chodzi. Tam na Allegro Smart, jak nie macie powyżej 40 zł, to tak właśnie się robi. Są jakieś to miseczki, do czego je użyję, nie wiem, ale są. Ale są, moi drodzy, także zostawimy sobie. I co? I właśnie, jak te jajka. Te jajka jestem ciekaw. Ło, ale one ciężkie są. To już naprawdę te jajka się nie zepsują. Bo naprawdę duże są te jajka. No i co? Mamy dwa takie, 20 jajek znaczy. Dwa opakowania. No jestem ciekaw, jak to będzie. No patrzcie, no.
Trzeba to jakoś użyć ładnie, więc zobaczymy, jak to będzie się spisywać. No tu karmidło jedno, drugie, także taką właśnie paczuszkę sobie zamówiłem. Myślę, że te jajka zdadzą egzamin. Zresztą myślę, że odpakujemy sobie jedne i zaraz zobaczymy. Ale ciężkie są, takie myślę, że normalne jajko mniej więcej. No ale dla kury ona tego nie rozróżni. Więc myślę, że nauczymy je ładnie, jak trzeba szanować jajeczka. <laughs> Jeszcze co, Usilek generalnie kogut się ładnie przyjął. Myślę, że jest lubiany. Jest spokojny, jest miły, łagodny. A do kurek naprawdę w porządku i z kogucikami również się nie bije. Moi drodzy, sprawdzimy, ile jest jajeczek tutaj. Czy jedno, czy dwa. Kurka, kurczaczek, no, schodź, schodź, schodź. No jest jedno jajeczko, ale wydaje mi się, że może być potencjał na drugie. Albo nie wiem, albo może jednak nie, bo widziałem dwie kurki były, siedziały, no ale zobaczymy, no. Jak na razie nie ma. I moi drodzy, co jeszcze chciałem? Chciałem jeszcze zamknąć te gęsi. Już niech sobie wejdą, bo jest naprawdę zimno. Uff, zimno, bardzo zimno jest, moi drodzy. Naprawdę. Nie macie pojęcia, jak ja czekam na te ciepełko. Aż w końcu przyjdzie. Chociaż takie, wiecie, 10 stopni. To jest naprawdę 10 stopni i słoneczko to jest naprawdę ciepło. Teraz to doceniam, naprawdę doceniam to. Mrozy naprawdę już nigdy, nigdy więcej. Nie chcę tego. Nie chcę śniegu, nie chcę nic. Wolę już te 10 stopni i chlapę, chociaż tak mówiłem, że wolę śnieg już z tego. No ale jednak chyba wolę chlapę. Jak widzicie, gęsi niech idą sobie na słomę, żeby sobie nie odmroziły tutaj tych łap. Bo jest naprawdę zimno, a z tego co widzę, to ich łapy, no, nie są takie kolorowe, bym to powiedział. Także niech tu mają ciepełko. Macie gąski jedzonko. I co? I im też damy te sztuczne jajko. Niech też szanują. Laki, a ty co? No trzymam tobie, trzymam. No nie udało się wejść, widzisz. Nie udało się wejść, dobra. Także moi drodzy, co? Tak to wygląda. Przymkniemy już tutaj im. No i co? Idziemy patrzeć te jajka, jak tam wyglądają i tak dalej. Zaganiam jeszcze te koguciki do kurnika tutaj. I zamknę im tutaj, o właśnie tu. Bo jest mega zimno, więc niech sobie tam ładnie grzeją. Dobra. Zamykamy je i idziemy patrzeć te jajka w końcu. Tak sobie teraz patrzę, patrzcie, jaki tu jest sopel. Tylko on się złamie na pewno. Czekajcie. Widzicie go? Widzicie? No, nie złam się. Dobra, tu jest oderwany teraz od tej gałązki. Patrzcie, jaki sopel.
Ile? 60 centymetrów. Ładnie. Kurde, pięknie, patrzcie jaki duży. Dobra, a tutaj mam te jajko właśnie. No i fajnie to, zarąbiście to wygląda. Cieszę się z tego zakupu. Jeżeli jesteście ciekawi, ile kosztowało takie jedno jajko, no to kosztowało to w sumie... Czekajcie, bo nie pamiętam. Chyba 11 zł za 10 sztuk, czyli tam złoty 10 groszy za sztukę. No, a ja teraz daję gniazdo i przygotowuję je do niedziobania jajek. <laughs> Moi drodzy, wam pokażę coś ciekawego. 7 jajek już rozłożyłem, zostały mi 3. Jest 8 gniazd, ale w jednym jest brudne i jeszcze kura siedzi, więc dam jej tam zaraz to podłożę. Ale moi drodzy, jak widzicie, no jajek rozwalić nie mogą. Tutaj jest jajko, wszędzie jest jajko. Tutaj jest jajko sztuczne, tutaj, tutaj. O, tu już widzicie kura. Kura dziobie, kura dziobie, no i nie może zadziobać. Tu kura akurat wyszła, bo zdziobała, ale tu akurat o, było jajko słabej konstrukcji, więc tu mi się nawet to rozwaliło. Ale patrzcie na to, patrzcie tą reakcję. I patrzcie, rzucają się, no i nie mogą rozwalić. I to też trzeba nauczyć, tak mi się wydaje, że to, co po prostu spadnie, nie wiadomo jak się nie mają rzucać na taki kształt, nie? Także, jak widzicie, dość reakcja była szybka. Tamte kury nie, ale widzicie, tu dużo kur jednak taką reakcję miało błyskawiczną wręcz bym powiedział, ale już widzicie, kury już te już mają gdzieś, tamte jeszcze parę kur dziobie, ale już też wiedzą, że to nic nie do rozdziobania. Także myślę, że bardzo dobrze. Udało się jakoś tam nauczyć. O, jedna jeszcze dziobie, to jajko, o. Jedna jeszcze dziobie, ale patrzcie, zobaczymy. No macie, chcecie jajko, to macie. Chcecie jajko, macie jajko, proszę bardzo. Nie rozdziobiecie go. Nie rozdziobiecie. No i myślę, że fajnie, naprawdę super, polecam każdemu. Taka inwestycja jest naprawdę dobra. I co myślę, moi drodzy, ja myślę, że będę musiał wrócić do paszy teraz na te parę dni. Kura, nie, nie, kamery mi nie dziób. A ty co się tak patrzysz? Na te parę dni, znaczy na parę dni, no na te mrozy myślę, że będę musiał wrócić do paszy, dopóki nie stworzę swojej mieszanki, bo taka sama pszenica i ten trochę tam owiec, jęczmień to nie jest robota, moi drodzy, więc będzie trzeba to robić. I co? No i bardzo się cieszę, że te jajka mi dotarły bardzo szybko, także dobrze, dobrze. Ostatnio w ogóle coś zauważyłem. Bardzo koguty się ze sobą tną. Ten gdzie on jest? Czekajcie. Czekajcie, to jest tak, ten zielononóżki, który tam siedzi, wiecie, ten stary taki zielononóżki na tego, a ten z kolei na... Gdzie on jest? No gdzie on jest?
Na, no na przykład na tego i tamtego też innego. Także tutaj się tną czasami, ale dobra. No i no moi drodzy, cieszę się bardzo, że te jajka udało się tak ogarnąć. Teraz nic tylko... A kurka, kulejesz. Nic tylko, moi drodzy, no zbierać jajeczka nierozdziobane. Także to i moi drodzy, co? Kurka, wchodź, bo chcę wam zamknąć kurnik, żeby wam się nie chłodziło. Chodź, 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 cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip.